Cześć, kolejny futsal w Krakowie i dziewiąta kolejka Dywizji B została rozegrana i jest oczywiście już za nami, ale nie do końca, bowiem drużyny 16 Batalionu i Dragonów już wcześniej ustaliły, że mecz z dziewiątej kolejki zostanie przełożony i akurat tak się złożyło, że <laughs> znaleźliśmy termin pasujący obydwu drużynom i dlatego zagrają dopiero za tydzień i też dlatego rozegramy mecze. Przepraszam, nie rozegramy, tylko wybór piątki kolejki, piątki dziewiątej kolejki będzie dopiero za tydzień. Ale zanim przejdziemy do omawiania meczów, chciałbym powiedzieć, że do niedzieli głosujemy nad wyborem bramki kwietnia, a widzę, że jeszcze nie oddałeś swojego głosu. Tak, myślę o tobie, nie oddałeś jeszcze swojego głosu na bramkę kwietnia, dlatego pozwólcie, że przypomnę, jak one wyglądają. I teraz już spokojnie możemy przejść do omawiania kolejnych spotkań. Rozpoczynamy od starcia pomiędzy Nowym Ładem a Hattrickiem. Meczu, który rozpoczął się od dobrej sytuacji dla Hattricka, bowiem oko w oko z Gibasem stanął Cyprian Turek, ale Gibas to uderzenie obronił, ale potem zdecydowana dominacja Nowego Ładu i to jeszcze w pierwszej minucie mamy uderzenie Szczepana, bardzo precyzyjne i jest 1-0.
Potem mamy kolejną akcję Nowego Ładu, który grał wysokim pressingiem, odbiór Jędrysiaka, strzał w słupek i dobitka Kitlińskiego, no niezbyt optymalna. Z kolei z drugiej strony swoją szansę na 300. bramkę miał Radek Makuła, ale jej nie wykorzystał. Spoiler, nie wykorzysta w tym meczu jeszcze. Potem bardzo ładnie piłkę przyjął Grzegorz Szczepano, szukał jeszcze rywala i z pomocą Cypriana Turka wpakował piłkę do siatki, było 2-0. A nie minęła minuta i Michał Gajok musiał wyciągać piłkę z siatki po raz trzeci w tym meczu, bowiem pomiędzy jego nogami do sieci trafił Kitliński. Hattrick próbował i stwarzał sobie sytuację, tak jak chociażby teraz, kiedy to Fischer zagrywa piłkę do Filipka, ale uderzenie minimalnie niecelne, a w odpowiedzi mogliśmy mieć już 4-0, kiedy to Kapuścik nieomal został nastrzelony piłką przez Szczepana. W minucie 13 to właśnie Grzegorz Szczepan trafia do siatki po raz trzeci, jest już 4-0, a gracze Nowego Ładu idą za ciosem. Szczepan zagrywa piłkę do Jędrysiaka, który decyduje się na uderzenie. Znowu trafia w słupek, ale piłka tym razem trafia już do siatki, nie wychodzi i jest 5-0. Dopiero wówczas udało się graczom Hattricka otworzyć konto bramkowe. Na uderzenie zdecydował się Mikołaj Fischer, no i piłka wpadła do siatki. Ładne uderzenie Mikołaja, ale jeszcze przed przerwą mamy kolejne trafienie Nowego Ładu autorstwa Wiktora Kapuścika. Było 6-1, choć na przerwę obydwie drużyny mogły schodzić z wynikiem 6-2, kiedy to jeszcze raz spróbował z dystansu Mikołaj Fischer. W drugiej połowie na boisku pojawił się Hubert Bujas i od razu miał szansę na bramkę, trafił jedynie w słupek. Ze strzelania goli wyręczył go po chwili po akcji właśnie z Bujasem Mateusz Jędrysiak. Bardzo altruistyczna akcja kapitana Nowego Ładu. W minucie 26 Mikołaj Fischer w końcu wpisuje się na listę strzelców po raz drugi. No nie była to przesadnie trudna bramka, ale też trzeba umieć się w takim miejscu znaleźć w odpowiednim momencie. A następnie mieliśmy tak zwany typowy Nowy Ład, który na bardzo dużo zaczął pozwalać rywalowi. Tutaj szansa Radka Makuły. A potem kolejne akcje Nowego Ładu. Tutaj Radek Makuła mógł strzelić 300. bramkę w lidze, ale postanowił zostawić to na kolejne spotkanie, pozostawiając piłkę Cyprianowi Turkowi. A jeszcze potem mamy gola Siwka i zrobiło się 7-4 na 8 minut przed końcem, ale Nowy Ład nie miał zamiaru tutaj podawać ręki rywalowi, w sensie pomagać mu, nie że być uprzejmym. Jędrysiak również z hat-trickiem, a w samej końcówce Radek Makuła dwukrotnie zawalczył o tą 300. bramkę. Tutaj właśnie widzimy podanie od Fischera, ale uderzenie Makuły niecelne. I jeszcze w samiutkiej końcówce mamy uderzenie obronione najpierw przez Gibasa, potem zablokowane, ale nie zmienia to faktu, że Hattrick po raz kolejny przegrywa, ulegając Nowemu Ładowi, <laughs> 8-4. W drugim meczu Ochotnicza Straż Pożarna z Rzeszotar mierzyła się z rezerwami ukraińskiego Legionu i ten mecz naprawdę był bardzo interesujący, zwłaszcza że w drugiej minucie dochodzi do faulu w polu karnym na bodajże Onipce. Mamy rzut karny, a do piłki podchodzi Tatarczenko i Nikita Tatarczenko w pojedynku bramkarza okazuje się lepszy od Kuby Gawora i mamy 1-0 dla gości. Goście mogli podwyższyć prowadzenie, bowiem w znakomitej sytuacji znalazł się Sierhi Bahri, ale Gawor był na posterunku. Potem również dobrą szansę miał hasający na lewej stronie niczym Sarenka Sasza Trietiak, ale Gawor broni i tym razem. No a potem mamy kontrę, mianowicie piłka w ładnej trójkowej akcji dociera do Jacka Kopcika, który zapoczątkował tą akcję i jest 1-1. Takim wynikiem kończy się pierwsza połowa, no a w drugiej połowie niefortunne zagranie do bramkarza przecina Onipko i jest 1-2, ale strażacy z Rzeszotar odpowiadają błyskawicznie, kiedy to podanie na lewej stronie dostaje Ostafin i między nogami Tatarczenki wprowadza piłkę do siatki. Kolejna bramka znowu po 2 minutach, odzyskanie piłki przez Onipkę i zagrana piłka do Trietiaka, który strzelał, ale broni w tej sytuacji Gawor, a już po chwili po raz kolejny akcja napędza Trietiak i na raty bardzo przytomnie Sierhi Bahri daje trzecie prowadzenie w tym meczu drużynie ukraińskiej. No a po chwili mamy wreszcie jakąś bramkę z asystą Zasławski do Trietiaka, który podwyższa na 2-4. Ambitni strażacy ruszyli do boju i zobaczmy, jak to wyglądało. Tutaj mamy zagranie Chobota do Gawkowskiego, zdaje się, ale broni Tatarczenko, a chwilę później Mamy bramkę Śliwy i mamy kontakt. Gracze Rzeszotar końcówkę mieli naprawdę fenomenalną, stwarzając sobie bardzo dużo sytuacji, chociażby ten kąśliwy strzał Jacka Kopcika. Również po chwili kolejna sytuacja, znowu Jacek Kopcik i niesamowitego pecha miał ten zawodnik w tym meczu, piłka nad poprzeczką. I jeszcze jedna sytuacja Rzeszotar, zdaje się, że to był Śliwa. No i jeszcze w samiutkiej końcówce spróbował swoich sił Piotr Chobot, ale piłka nie wpadła do siatki i szczęśliwie, ale wygrywają to spotkanie gracze ukraińskiego Legionu 2A. Rzeszotary po raz kolejny naprawdę, mimo że zagrały bardzo dobre spotkanie, zostają bez punktów i tak jak mówię, no uważam, że kwestia tego, jak zaczną punktować, jest to kwestia czasu, bo naprawdę grają bardzo dobrze technicznie. No jedyne, co bym zarzucił, to brak skupienia w obronie, ale w tym meczu tego nie było. Niemniej większe doświadczenie i bardziej wojowniczy charakter wykazują ostatecznie Ukraińcy z rezerw ukraińskiego Legionu i to oni wywożą 2 punkty, bo formalnie gospodarzami była drużyna z Rzeszotar. W następnym spotkaniu Lajkoniki grają z rezerwami Enchy i <laughs> pierwsze 12 minut to jest po prostu, no nie mogę znaleźć innego słowa niż wpierdol, bowiem Lajkoniki robią z rywalami co chcą, jest to futsalowy gwałt, po 12 minucie jest 5-0, dwie bramki Bielawskiego, dwie Śmigacza i jedna Ilczuka. Co ciekawe, jeszcze w 15 minucie NH dostaje czerwoną kartkę po drugim żółtym kartoniku Sebastiana Rachwała. I zaczyna się naprawdę znakomita gra Enchy, która przetrzymała grę w przewadze. Na początku drugiej połowy strzela bramkę na 5-1, a potem toczy naprawdę wyrównany bój z Lajkonikami. Obydwie drużyny starają się grać bez bramkarza i dopiero w 25 minucie Michał Pasich podwyższa na 6-1. W końcówce jeszcze bramki dorzucają Pasich i Śmigacz, ale gdyby nie te pierwsze 12 minut, to mecz i tak pewnie by wygrały Lajkoniki, ale postawa Enchy po naprawdę piorunującym ciosie w pierwszych 12 minutach była potem imponująca. Niemniej to wicelider, a chwilowo lider, przynajmniej chwilowo, bo zobaczymy, jak się skończy spotkanie batalionu z Dragonami, ogrywa rezerwę Enchy 8-1. Następnym meczem był mecz transmitowany na kanale naszej ligi. Oczywiście możecie zobaczyć niemalże całą transmisję z tego spotkania. Jednakże nie uraczę Was flashem z tego meczu, ponieważ z przyczyn nazwijmy to prywatnych, muszę jak najszybciej nagrać magazyn, a jeszcze nie mamy flesza z tego meczu, więc no niestety opowiem Wam tylko o spotkaniu Lagi Bonito z WKS-em. Mecz był naprawdę bardzo ciekawy i rozpoczął się od bramki Norberta Wandasza w minucie czwartej, na którą piętką odpowiedział Adrian Buczkowski już minutę później. W minucie siódmej Piotrek Witeczek daje pierwsze prowadzenie WKS-owi, no ale na przerwę obydwie drużyny schodzą z wynikiem remisowym po golu Kuby Czosnyki. Druga połowa znakomicie rozpoczyna się dla drużyny Wybrzeża Klatki Schodowej, bowiem najpierw trafia Witeczek, potem przepięknie uderza Tomek Rajczyk. Ta bramka też będzie nominowana do bramki kolejki i robi się 2-4, ale błyskawicznie odpowiada Kowalówka w minucie 28 i Laga łapie kontakt. Gdy w 32 minucie Witeczek przywraca WKS na dwubramkowe prowadzenie, wydaje się, że WKS musi to spotkanie wygrać, ale w końcówce dwa błyski geniuszu Filipowicza, który najpierw strzela bramkę kontaktową, a potem, tak jak komentowałem, ma w dupie to, że przy dwóch zawodnikach w murze nie strzela się bezpośrednio z rzutu wolnego, tylko strzelił i wyrównał w przedostatniej minucie spotkania, ratując swojej drużynie punkt, a Laga Bonito dzieli się punktami po remisie 5-5 z WKS-em Futsal Team. Następny mecz to był mecz DZP Rosomak z Enchą i tutaj ze względu na to, że jak zapewne wiecie, NH wygrała to spotkanie 16-2, ten skrót jest bardzo długi, bo sytuacji nie zabrakło. Oczywiście pełen skrót jest dorzucony do raportu meczowego, który jest na stronie, ale pozwólcie, że tutaj przetestujemy inną formę skrótu, mianowicie skrót ekspres, w którym mamy tylko i wyłącznie bramki, które padły w tym meczu. Jeżeli będzie to zwiększało nieco dynamizm komentarza i samego magazynu, to będziemy to kontynuować w kolejnych magazynach. W przypadku meczów, które kończą się bardzo wysokimi wynikami i nie mają praktycznie żadnej dramaturgii. Natomiast na co chciałbym zwrócić uwagę, to obejrzyjcie też cały skrót, ponieważ po bramce numer 11 autorstwa Damiana Światłonia gracze Enchy uczcili narodziny córki Damiana Światłonia kołyską. Życzymy wszystkiego dobrego rodzinie Światłoniów i córce Damiana. A teraz zobaczmy, jak wyglądał właśnie ten ekspresowy skrót pojedynku DZP Rosomak z Enchą. Przypominam, widzimy tylko same bramki. Najpierw minuta czwarta. Dawid Gwóźdź decyduje się na uderzenie z ostrego kąta. Jest 0-1. W minucie szóstej Z dystansu uderza Dawid Michnowicz, jest 0-2. W minucie 9 mamy sprytny strzał Dawida Gwoździa, który podwyższa na 0-3. W minucie 10 będziemy mieli dwie bramki. Najpierw Dawid Gwóźdź z hat-trickiem, a następnie mamy bramkę Kamila Stawiarskiego, który popisuje się przytomną piętką w minucie 11. Podwyższenie na 6-0 z bramką Kamil Stawiarski. A w minucie 12 fatalnie zagrywa Warszycki, piłka pod nogami Furmanka, który strzela pierwszą bramkę dla Rosomaka. W minucie 15 kolejne trafienie Enchy, mianowicie Dawid Gwóźdź. A w minucie 16 na strzał z dystansu decyduje się Tomasz Bielach, piłka wpada do siatki po raz ósmy. W minucie 17 kolejne trafienie i tym razem Dawid Gwóźdź z piątą bramką, a pierwszą połowę zamyka gol Warszyckiego z ostrego kąta. Potem mamy właśnie wzmiankowaną bramkę Damiana Światłonia, która była jego pierwszą bramką po zostaniu ojcem po raz drugi. Jeszcze raz serdeczne gratulacje, Damian. A następnie mamy asystę Warszyckiego do Karpiarza, który bardzo przytomnie strzela drugą bramkę dla swojej drużyny. W 26 minucie na strzał decyduje się Emilian Jurzak i również wpisuje się na listę strzelców. W minucie 28 mamy bramkę numer 6 Dawida Gwoździa. W minucie 29 kolejne trafienie Enchy. Na listę strzelców wpisuje się po raz drugi Damian Światłoń. Również swoją drugą bramkę w tym meczu strzela Tomasz Bielach, też bardzo ładne uderzenie, a strzelanie kończy Damian Światłoń tym uderzeniem, a wynik meczu to 2-16 i co ciekawe, to była do końca spotkania wówczas zostało 10 minut 39 sekund i nie padła wówczas już żadna bramka. Ostatnim meczem rozgrywanym w tym tygodniu, aczkolwiek nie ostatnim, jeżeli chodzi o tą kolejkę, bo mamy jeszcze jeden, był pojedynek Galactik Futsal z Nowohuckim Klubem Sportowym. Rozpoczęło się od bramki Konrada Grzyba w minucie 8, ale 6 minut później odpowiedział Paweł Totoń i obydwie drużyny remisowały do przerwy. Tuż po przerwie bramkę na 2-1 strzela Maksymilian Stasiowski i wydawało się, że Nowohucki Klub Sportowy będzie murował, ale nawet jeżeli miał taki zamiar, to nie pomurował za długo, bowiem w 29 minucie Salwiński i Łukasz Bieńczycki strzelają po golu i robi się 3-2 dla Galaktików, a potem Grzyb podwyższa na 4-2. Końcówka to ambitna postawa NKS-u, który za sprawą Franciszka Jachymczaka znów łapie kontakt na 6 minut przed końcem, ale mimo ambitnej postawy i naprawdę dobrej gry Nowohucki Klub Sportowy, przynajmniej w końcówce, bo tak naprawdę widziałem całą końcówkę, znaczy w sensie od bramki Franka, nie zdołał doprowadzić do wyrównania i z kolejnego zwycięstwa cieszy się ekipa Galactik Futsal, która wygrywa 4-3. Tak jak mówię, piątki kolejki nie ma. Patrzymy na wyniki. Patrzymy na wyniki, tylko że patrzymy na wyniki dywizji B. Nowy Ład wygrywa z Hattrickiem 8-4, OSP Rzeszotary ulegają Ukraińskiemu Legionowi drugiemu 3-4, Lajkoniki rozbijają NH 8-1, Laga Bonito ogrywa WKS, remisuje z WKS-em Futsal Team 5-5. Pamiętajcie, że zarówno Flash, jak i pełne nagranie z tego meczu na kanale naszej ligi. W Galactik Futsal wygrywają z Nowohuckim Klubem Sportowym 4-3, a DZP Rosomak ulega Zębatką 2-16. W tabeli mamy zmianę lidera, ale to dlatego, że batalion nie grał w tej kolejce w tym tygodniu. Liderują Lajkoniki z 22 punktami, natomiast za ich plecami mamy 16 batalion, który ma 21 punktów i oczywiście pewien błąd w skrypcie, ponieważ tutaj Laga jest na trzecim miejscu, nie na czwartym, ma 19 punktów. Potem trzy drużyny z 18 punktami, Dragony, NH oraz Nowy Ład, i to oznacza, że pomiędzy szóstym a pierwszym zespołem mamy tylko 4 punkty różnicy. Po kolejnym zwycięstwie na pozycję numer 7 awansował Galactik Futsal. Wydaje mi się, że WKS już odpadł z rywalizacji o awans, który i zajmuje teraz pozycję barażową, jeżeli chodzi o utrzymanie w dywizji B z 14 punktami. I gdybyśmy skończyli teraz rozgrywki, to w tym barażu rywalizowałby WKS z Ukraińskim Legionem 2, który ma punktów 13. W strefie spadkowej do strefy spadkowej spada NH2, która ma punktów 11, Nowohucki Klub Sportowy ma punktów 7, Rzeszotary oraz Hattrick po 3, a na ostatnim miejscu ambitni gracze DZP Rosomak, którzy jeszcze są bez punktów. W przyszłym tygodniu rozgrywamy kolejkę 10, jeden mecz zaległy. Rozpoczynamy od starcia 16 batalionu z WKS Futsal Team. No nie powiem, że WKS jest bez szans w tym meczu, natomiast będzie musiał się wspiąć na wyżyny umiejętności, żeby tutaj zagrozić batalionowi. No jestem bardzo ciekaw, jak to spotkanie się zakończy. A potem mecz dwóch najsłabszych drużyn w lidze, czyli Hattricka z DZP Rosomak. W przypadku Rosomaka, no i kiedy zdobywać punkty, jak nie teraz. No a Hattrick na pewno będzie bardzo chciał zaliczyć drugie zwycięstwo w tym sezonie. Następnie mecz Nowohuckiego Klubu Sportowego z Nowym Ładem. W zeszłym sezonie NKS wygrał z Nowym Ładem 6-4 i wydaje mi się, że Nowy Ład nie powinien lekceważyć rywala. Następnym meczem będzie pojedynek rezerw NH z Lagą Bonito. Tutaj rezerwy Zębatek czeka bardzo ciężka przeprawa. Natomiast Później pierwsza drużyna eNHy zagra z OSP Rzeszotary. No tutaj wydaje mi się, że grający naprawdę z meczu na mecz coraz lepiej gracze Rzeszotar mogą sprawić ogromne problemy zębatkom i ten mecz będzie na żywo transmitowany na kanale naszej ligi. A następnie mamy mecz Ukraińskiego Legionu 2 z Dragonami i tutaj też spodziewam się sporych emocji, chociaż Dragony ograły w Pucharze Ligi pierwszą drużynę Ukraińskiego Legionu, a Dragony tuż po tym meczu od razu zagrają 16 batalionem i szczerze powiedziawszy, wydaje mi się, że będzie bardzo, bardzo ciężko przedstawić się wojskowym, mając już jeden mecz tego dnia w nogach. Kolejkę zakończy mecz Galactik Futsal, który, tak jak mówię, już się bardzo mocno rozpędza i na pewno stawi srogi opór Lajkonikom. Obydwie drużyny preferują turboofensywny styl gry, więc tutaj na pewno będzie się bardzo dużo działo. Tym samym serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się za tydzień w kolejnych magazynach, widzimy się na hali i pamiętajcie o transmisji meczu eNHa OSP Rzeszotary za tydzień w środę o 20:45 na kanale Ligi. Jeszcze raz dzięki i do zobaczenia. Cześć!